Nadchodzi księżniczka. Pip, bip, stop! Księżniczko, Ha? Hej! A! Witaj, księżniczko Mel. Relaksujesz się? Czas na selfie? Ja tutaj zmywam. Instagram. Rzeczywistość jest zupełnie inna. Fuj. Poznajcie biedną księżniczkę Mel. A! Tutaj, weź to. Ty! Lepiej się do tego przyzwyczaj. Nie zadzierałabym z mamą. O rety. Ten dzień w spa nie wygląda zbyt dobrze. Cóż, szczerze mówiąc, nie wydaje mi się, żeby było gorzej niż jest teraz. Biedna księżniczka Mel. Co tu się wyprawia? Ehem. Zagraj jakąś melodię, por favor. Muzyka dla moich uszu. Złota herbata? Ta dziewczyna ma takie pieniądze, jakich ja nigdy w życiu nie widziałam. Brawo! Stać ją nawet na ochroniarza z dodatkowymi rękami? Czekajcie, co? To jest chyba złoty luk. Wszystkiego najlepszego. Fuj. Weź to. Właśnie sprawiłaś ogromną radość biednej księżniczce. Wow, wow, wow! Biednej? Już nie biednej. O tak, niesamowite! To niekończące się pieniądze. Patrz na to, Kate. Wynośmy się stąd. Czas na zakupy? Brak mi słów. Ale hej, zostały jeszcze inne torty. O tak, dajcie mi pieniądze. Dajcie, dajcie, dajcie! Nie ma pieniędzy? Przykro mi, Kate. Tym razem był tylko jeden tort z pieniędzmi. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin? Niech ktoś załatwi tej lasce limuzynę. A, dlaczego? Czas na imprezę. Hej, księżniczki. Hej! Żadnego jedzenia ani picia? Jakie to okrutne. Dobrze, że Kate wygląda, jakby szła na przyjęcie. Jakiś pomysł? Bum, bum, bam! Czy to nie jest wow? Wyglądasz błyszcząco. Pff. Kolejna Mel. Nic się nie stało. Bum! Hej, Andrew! Nie śmieć! Albo Mel? Co o tym myślisz?
Babam! Słodka sukienka! I to zupełnie za darmo. Do boju! Co tam, Kate? Panna Mel rozwaliła system. Założę się, że tego się nie spodziewaliście. Podkręć muzykę, DJ-u. Czemu jesteś smutna? Ojej. No dalej. Słucham. Łuż. Fuj. Ale tu śmierdzi. Ha? Mel, co to jest? Jajko? To prawdziwy uliczny przysmak. Lepiej nie pozwól włóczędze Joe tego zobaczyć. Uff, jedno wam powiem, ta dziewczyna jest zaradna. Ekstremalnie ostre? Mel! Chyba już wystarczy. O tak, zanurz się w tym. Może spróbuj widelcem. Mel! Am nam! O rety! To jest dopiero widok. I to niezbyt dobry. Proszę, powiedzcie mi, jak to się skończy. Przynajmniej ona jest zadowolona. Ha! Ha? Ostre! Biedna mała księżniczka Mel. Sekundę. Fuj, nie! A! Nagły wypadek! Idź, idź! Am nam nam! 100-procentowo złoty tort babeczkowy? I jak? Tak! Sekundę. Trzeba go jeść złotą łyżką. O co chodzi, Kate? Wygląda na to, że idziemy na całość. Am. Ehem. Wygląda na to, że 100-procentowe złoto było prawdziwe. Zabierz to! Nadchodzi! A! Babeczki, niespodziewane zagrożenie dla bogaczy. Ha! Och, Mel! Ha? Och, księżniczko! Rere kum kum! Chodź tu! Mel, patrz! A! Ehem, okej. Chodź tu, kolego. Pocałuj swoją księżniczkę. Mua! Król? Książę? Nieważne. Ożeń się ze mną. Hobo Joe? Mel, ale wybrałaś. Wracaj! Mój oddech nie jest aż taki zły. A!
Dzień dobry, księżniczko! To dla ciebie! Wii! <gasps> Wow! To dla mnie? Magiczne! Na co się gapicie? Abracadabra! Kerry? Pieseczku? Kate, nie możesz zamieniać swoich pracowników w... Wszystkiego najlepszego, chyba. Ale to nie wszystko. Jakiś pomysł? Przyjęcie herbaciane dla jednorożców? Ja też chcę zaproszenie. Biedna Kerry. Jednorożec? Pieseczek? Ech, kto to wie? Do dna! Uff. Jesteście głodne? Zamawiajmy. Pizza tu jest. Czy w tej szkole pozwalają wam na wszystko? Wow! Mel! O, cześć! Nadal nie wierzycie w miłość od pierwszego wejrzenia? Sorki. Co? Moja miłość, mój anioł. To dla ciebie. Kate się z tym nie zgadza. Pizza! Zasada 5 sekund? Jak słodko. Obrzydliwie? Nie mogę się zdecydować. Ha! Okej, słodko. Fuj! Ugh. Muszę już iść. Kocham cię. Okej, musieliście się znać w poprzednim życiu albo coś w tym stylu. Bo zakochaliście się w sobie z prędkością światła. Wow! Nie piszę ci długopis? Mogę? Po tym całym zajściu z pizzą? Nie ma szans. Przykro mi. No cóż. Ojej. Plan B. Nie wiem, skąd masz to pióro, ale hej, to działa. Atrament i pióro. Jedyny minus. A psik! A! No i się zaczęło. Nie! I to by było na tyle. Do zobaczenia, Kate. Hej, śpiochu. Ładny pokój. A niech to, ta dziewczyna naprawdę mocno śpi. Na paluszkach. Ehem. Dzień dobry. A, hihi, dzień dobry. Naprawdę powinnaś zainwestować w nowy budzik. O rety, dzwoni mi w uszach. Kartonowe klapki i... Będziesz musiała... A! Się ogarnąć. O jacie.
Kiki budzi się w swojej jedwabnej pościeli i popija swój super szafirowy napój? Ach, taki orzeźwiający, jak to tylko możliwe. Jej osobista pracownica pomaga jej wstać i przebrać się w tą pozłacaną sukienkę Chanel i... Zgadliście, akcesoria. Przepięknie. Hejo mejo. Ehem. Kąpiel w pieniądzach? Co? Muszę wejść. Proszę pana. Ametystowy koktajl? Tak, tak poproszę. Ech, o! Kiedy twoja współlokatorka bierze godzinną kąpiel w pieniądzach, hashtag bogactwo. Mel szykuje swoją własną kąpiel. Proszę pani, już czas. O wow! Sprowadzić helikopter! Teraz! Helikopter? Czas na Met Galę. Tymczasem... Denny, możemy to wyjaśnić. Co? Ua! Ua! A! Czekajcie, dlaczego krzyczałam? Hej, dziewczyny! Impreza? U Marka? Ja tam idę. Nie, ja! Ej, kto chce zaproszenie? Nancy nadchodzi. A! Ochrona! Masz coś do roboty. Zaopiekować się Nancy? Och, bez obaw, droga pani. Ochrona ma wszystkie rodzaje profesjonalnych narzędzi, aby to zrobić. Zlikwiduj wroga. Buahaha! Bogata dziewczyno, uważaj! Nancy wygrywa tą rundę. Ale czy zdobędzie chłopca? Hej, tutaj! O, mua! I pstryk! <laughs> Jakie to żenujące! I żadnego zaproszenia na imprezę. On jest taki wredny. Wyśmiewał się ze mnie. Chodź tutaj, mam pomysł. Jakby ktoś pytał, pieniądze, to jest to, tym go załatwimy. A! Moje plecki! Łamp, łamp. A! Hej, nawet nie pozwoliłeś mi dokończyć mojego łamp. Hello, followersi. Przygotujcie się na te szalone ruchy. What, what? Mel, czekaj. A! Sorki. No nie, prawie mi się udało. Psiapsiłki na zawsze. Wow!
Ty, wskakuj pod łóżko. Ha? Poważnie? Poważnie? Tak, spadaj. Dobra. Nie masz złota, ale przynajmniej jest nad tobą jedwabna pościel, Mel. Trochę tu strasznie. Mogę prosić o... Wracaj tam. O nie! Jakiś pomysł. Nie mogę się doczekać. Tylko zdejmij te pajęczyny z głowy. Jej! Co do? Balony? Co to za okazja? I dlaczego tylko to jest w twojej walizce? Kate, zgadzam się z tobą w tej kwestii. Nie mam pojęcia, co się teraz dzieje. Balony? Worek? Jestem zdezorientowana. Uwaga! Ha? A! Wygodnie jak tylko się da. Genialna dziewczyna. Dobra. Kate, nie! Idziemy na polowanie. Cel, pal! Wow! A! Ha, sayonara, biedna dziewczyno. Podpisano twoja przyjaciółka Kate. Whee! Ech, lekcje. Alarm! Kola! Status w 80% pełna. Cel osiągnięty. Tylko w ten sposób nasza niebieska dziewczyna może sobie pozwolić na ten słodki przysmak. Och, no nie! Zakaz picia w klasie. Świetny sposób na popsucie nastroju. A kiedy nikt nie patrzy, ona sama pije napój gazowany. Ach. O nie, nie zrobiła tego. No dobra. Guma? Co ja powiedziałam? Ale... Ech. Tymczasem... Czy to jest balon? Chyba sobie żartujesz. Nieważne. Czekajcie, co tu się dzieje? Bogaczka? Zasady? Nauczycielko, patrz! Żadnego jedzenia. Co? Chcesz trochę? Łap! O, to rozumiem. To podatek nauczycielski. Dobrze rozegrane. Nancy, masz jakiś plan? Ciach, ciach, ciach. O, tak. Proszę, bogaczko, kola. Ekstra. O nie! A więc po to była ta dziura. Ta dziewczyna nie wypiła ani jednego łyka. Ha! A teraz trudne zadanie. Jak złożyć tą bułkę? Ha! Melanie nie wie, jak złożyć burgera? Nie, musi tylko sprawić, żeby jeden burger starczył na cały tydzień. Piątek, dzień sałaty. Mniam?
Ha! Mamy to! Słodycze! Dla ciebie! Żartowałam. Dla mnie. Ech, rozumiemy, bogaczko. Jesteś bogata. Tony! Puk, puk. O nie! Tony nadchodzi. I lepiej, żeby tu nie było słodkiego jedzenia. Kate chowa każdą słodką rzecz. Czy to wystarczy? Przekonajmy się. Stresuję się. Skaner. Skanuję, skanuję. Dryń, dryń. Oddawaj to, Katie. I z pewnością masz tego więcej. O rety. Tony nie jest zadowolony. Wyczuwam tutaj tylko zapach sałaty. On cię obserwuje, świnko. Teraz, kiedy już wszystko zostało powiedziane i zrobione, Kate jest głodna. Lepiej zaopatrz się w sałatę. Mel chce się podzielić swoim poniedziałkowym posiłkiem? Wow! Mark! To najsłodszy chłopak w szkole. On nakleja naklejki. Na szafce biednej dziewczyny. I pozwólcie, że przypomnę wam jedną rzecz. Nasza bogaczka jest zakochana w Marku. Bum! Auć! Wszystko w porządku? Co? Biedna dziewczyna? Serio? Nance. Czy ta dziura to jakaś nowa moda? Najwyraźniej nie. Moja bluzka! Co? Ta żałosna stara rzecz? Ha! Ech. Kochana, nadchodzę! Nie! Moja księżniczka, już ci nie będzie zimno. To dla ciebie. Okej. Bogaczka? Kim jest ten nowy gość? Jest bardzo fajny i szuka naszej bogaczki, gdziekolwiek ona jest. Hej, co tam? Piona! He? Wszystko w porządku, stary? Jesteś dziewczyną? Bogaczka? Ha, co za przebranie! Hej, Meli Melson! Ha? Twój strój jest nieodpowiedni. Nie mówiąc o tym zapachu. Tak, jest bardzo źle, Mel. Okej, Tone, co masz dla nas? O, wow! To jest ekstra! Jej! Masz 10 tysięcy? Nie. $1. Zostało tylko 9999. Chyba że masz lepszy pomysł. Ketchup? Czekaj, nie! Teraz to jest całkowicie zniszczone.
Ech, plama mnie zniechęca. Przepraszam panią. Wygląda na to, że mamy przecenę stulecia. $1. Zobaczcie, ile można dostać, nawet nie mając pieniędzy. Tak. O, Mel. Hej! Co mogę za to kupić? Przykro mi. Za to dostaniesz tylko wodę i jabłko. Po namyśle. Tylko jabłko. Poczekaj. Ona ma złote monety. Co? Dobra. Dobra, weź to. I nigdy więcej nie pytaj go o liczenie reszty. Hej, bogaczko! O, Pstryk! Pan kucharz jest do waszych usług. I dostaje mega, mega napiwek. Ekstra! A bogaczka dostaje mega burgera. Takiego drogiego i pysznego. Ubrudziłaś się troszkę. Że co? Wycieraj dalej. Wyrzucimy za ciebie śmieci. Hihi. Szkoła. Nuda. Orety, to dopiero bałagan. Co z tym zrobimy? Ha, przegryw. Czekajcie. Mel, ostrożnie z tymi nożyczkami. Orety. Co ona robi? Na pewno nie potrzebujemy większej dziury. Ha! Mel? Wow! Świat mody nie jest na to gotowy. Patrzcie na to! Uratowała te buty. Tony, patrz na to! Ekstra! Ja też takie mam. <laughs> Więc Kate nie nadąża za wami, co? Ha? Co? Zostawiłam swoje w domu. Ale ona zrobi coś jeszcze lepszego. Jak? Błyszczące brokatowe złoto. Powiedz papa tym Louis Vuittonom. Ja je wezmę. Potrzebuję pomocy. Ja? Nie. Dobra. 100 dolców? Idę do ciebie, Kate. Załóż buty? Na serio? Musimy jakoś rozciągnąć te buty. Mel, miej wybrany numer na pogotowie. Na wszelki wypadek. Spokojnie, Tony. Gotowe. Ekstra. A, Doskonale! Mieliście kiedykolwiek taką lekcję? Auć! Lepiej idź na przerwę. Dla urody trzeba cierpieć. Niestety. <laughs> Wielkie dzięki za oglądanie. Nadszedł czas na nasze słynne na całym świecie wpadki. Nowe filmy pojawiają się cały czas, więc pamiętajcie o subskrypcji i klikajcie w dzwoneczek. Do zobaczenia! Czekajcie, zostawcie nam komentarze, który fragment podobał się wam najbardziej. Bo mi księżniczka i Joe. Okej, do zobaczenia! Podpisano załoga.